Cześć, siemanko, z tej strony KamiX, a dzisiaj to jest mój pierwszy odcinek na kanale. No i dzisiaj na przykład będę wam mówił, co będę nagrywał i tak dalej, o mnie i tak dalej, no sami wiecie. No, będę nagrywał czasami, jak sobie zainstaluję Minecrafta na telefon. No, mam Samsunga J3. No i też będę nagrywał może GTA i taką fajną grę. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Właśnie. O tą Robloxa będę wam pokazywał. No i Forum City. To jest fajna gra. Jeszcze zrobiłem zdjęcie. Czekajcie. No i jeśli chcecie więcej takich odcinków, na przykład, no nie wiem, z Minecrafta, GTA, ten, dajcie niech będzie 10 łapek w górę, to ja nagram Minecrafta. O, zainstaluję sobie Minecrafta, no i będziemy sobie nagrywali Minecrafta, stworzymy swój własny serwer, no i będziemy, no wiecie, nagrywać se, będziemy survival, komendy będziemy testować jeszcze na jednym serwerze, no takie rzeczy, bo nie wiem, czy znacie, ale jest taki Fetax, youtuber. To jest mój, to mój kolega. No i może czasami będziemy jeszcze nagrywać sobie w online jakieś gry, nie wiem. Nie wiem, piszcie w komentarzach, jeśli chcecie w ogóle takie filmiki z kimś na przykład. No. No to do zobaczenia na następny filmik, na mój drugi na kanale. No i subskrybujcie mój kanał. Dobra, na razie i cześć.